Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny filmik z serii szachowej. No i dzisiaj, w myśl tego, że ostatnio była też pułapka, to może teraz kolejna pułapka. A pułapka odbywa się w partii włoskiej. Po ruchach E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec C4, no i normalnie oczywiście gra tu się albo obronę dwóch skoczków, albo po prostu partię włoską, albo jeszcze inne ruchy. A co się stanie, jak ktoś inny wam coś takiego zagra? Lichess podaje, że to się nazywa Shilling Costic Gambit. Ja to widziałem, kiedyś się na to oszukałem. Niemiłe to, ale w dobie rozwoju trzeba na takie rzeczy umieć reagować. No i jak na takie rzeczy się reaguje? Bardzo prosto, ponieważ kluczowe jest, żeby nie brać tego pionka, który pozornie jest darmowy, tylko najzwyczajniej w świecie odbić skoczka. Ale co się stanie, jak weźmiemy tego pionka? W najgorszym razie czeka nasz mat po ruchach. Hetman G5, tutaj oczywiście atak jest na skoczka i na pionka. Skoczek próbuje się ratować, przy okazji robiąc widełki na wieżę i na hetmana, co jest niestety tragiczne, bo wchodzi tutaj hetman do nas do bazy na polu G2. Następnie wieża próbuje się ratować, ale w tym momencie już jest forsownie mat. Hetman E4, szach. Znaczy oczywiście nie ma różnicy teraz, czy zasłonimy się gońcem, czy hetmanem, ponieważ wskakuje skoczek na pole F3 i mamy mata przez uduszenie. Bardzo ładnie, bardzo smutno, na pewno ktoś się na to złapał. Mam nadzieję, że po tym filmie już się więcej na ten błąd nie złapiemy. Oczywiście pozycja może wyglądać również w taki sposób, również niekolorowo. No bo po szachu, no co po szachu? Po szachu król niby zderoszowany, ale tak, trzeba obronić tego pionka. No to robimy roszadę. Leci skoczek. Nie mamy, znaczy moglibyśmy uciec z gońcem, tak? To ten ruch też byłby teoretycznie wykonalny. Chyba. Tak mi się wydaje. Możemy sprawdzić, co po ruchu O, podaje, że jest fatalny. Około 5,8 zwiększa się do 5,8, 5,6 zwiększa się przewaga. A, bo to zaraz jakoś się rozwinie coś. No, to tak. Także tutaj ratunkiem jest jeszcze ruszenie się pionkiem na C3, szczególnie skoczka. No i z czasem też wymiana tego. Niestety to no, nie wygląda <laughs> dobrze, dlatego unikajcie serdecznie tej wpadki. Zobaczcie, jak powinno to poprawnie wyglądać. Po prostu zbijamy. Od razu trzeba ruszyć pionka na D3, żeby móc gońca odblokować. I przy okazji także skoczka, którego wyprowadzamy na to pole. Oczywiście tutaj mamy podobny motyw obrony, co chociażby w obronie chyba to było. Gdzie to było? Chyba w rosyjskiej albo dwóch skoczków. Bijemy. Wchodzi skoczek, który się dwukrotnie rusza. No i pozycja wygląda dla białych dużo stabilniej, dużo większy jest rozwój, więc zasadniczo nie powinniśmy na tym źle wyjść. Także jak widzicie, nie jest to jakoś specjalnie trudne do rozegrania. Wystarczy to naprawdę duża stabilność. Tak, stabilność i nie parzenie się na tego pionka, którego widzieliście tutaj w tej pozycji. Tak, tego pionka nie łapiemy. Tutaj widzę, że partie nawet pojawiały się takie partie na poziomie graczy z rankingiem 2200, więc coś tam się dzieje czasem z takimi gambitami. Można też sobie spróbować, czy ktoś, znaczy nasz przeciwnik nie zapisze na tą pułapkę. Dobrze, nie będę już przedłużał. Dzięki serdecznie za oglądanie, troszkę dzisiaj krócej, ale mam nadzieję, że konkretniej. Życzę miłego dnia i słyszymy się i widzimy w kolejnych odcinkach. Seria szachowa chyba już normalnie rusza w każdy poniedziałek, więc będzie, mam nadzieję, że będzie dużo oglądania. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do usłyszenia.